Dzień dobry, to ja mówię. Jak Państwo widzicie, staram się jak mogę i poświęcam jeszcze bardziej. Wierzcie mi, że ciepło w Biskupinie nie jest. No ale z drugiej strony wszystko kwitnie. Bez wystrzelił, chciałem się pochwalić wspólnie ze starą, bo to jak wiemy wszystko jej dorobek życiowy, botaniczny. Parę komunikatów technicznych jeszcze na wstępie. Po pierwsze, to jest jeden wielki skandal, że Państwo piszecie w komentarzach, że ja komentarzy nie czytam. Czytam i to czytam uważnie, czytam również wiadomości od Państwa i dlatego muszę uporządkować pewne kwestie. Jeżeli chodzi o figurkę konia na kominku, to ona wróciła, wczoraj Państwo widzieliście. Wcześniej był zając, no bo były święta, no koń musiał ustąpić miejsca zającowi, czy tam zającu. Oczywiście, że zającowi. Dostałem jakieś krzesło, nie wiem od kogo, proszę Państwa. Nie robię unboxingu, bo jak wiecie, ja się na tych wszystkich sprawach nie znam, nie chcę się znać i to nie moja działka, nie mój sposób funkcjonowania na YouTube. Bardzo dziękuję, ale nie wiem z jakiej to okazji. Urodziny mam dopiero 30 kwietnia. Nie wiem, kto mi przesłał to krzesło. Nie będę reklamował firmy, nawet jeśli to przysłała firma, bo też tego nie robię. Na razie go nie używam, no bo jestem przyzwyczajony do krzesła teściowej, no ale stare krzesło poskładała, jest na tarasie. Także wszystko jest w porządku. Jeśli chodzi o to, czy mogę polecić jakiegoś lekarza od zatok, no to proszę Państwa, nie mogę polecić z tym ktokolwiek zatoki leczył, a ten zabieg, który będzie mnie czekał na początku maja, jak dobrze pamiętam, to jest tak naprawdę zabieg na prostowanie, to jest jakaś tam plastyka nosowa. Pośrednio to związane jest z zatokami, no ale z zatokami nie ma nic tak de facto wspólnego, nie jest to czyszczenie zatok na przykład. Także niestety lekarza nie mogę polecić. Natomiast mogę Państwu polecić, przechodząc już do treści odcinka, zestawienie dwóch postaw. Ponieważ ja jestem praktykiem, to jestem w stanie też docenić i zrozumieć, która postawa jest tutaj, no, ludzka, można by powiedzieć nawet odważna, która jest czystym tchórzostwem i donosicielstwem. Ale nawet bez tej praktyki, proszę Państwa, bez tego doświadczenia, a nie jestem w stanie policzyć, ile razy zeznawałem na komisariatach i komendach policji, bo to się odróżnia, już się tego nauczyłem parę razy. Ile razy miałem styczność z prokuraturą, no jeśli chodzi o wokandy, to by trzeba było oddzielną tabelę wyprodukować i i spisać całą kronikę, więc wiem, jak to wygląda i ktokolwiek chciałby kozaczyć, chciałby udawać jakiegoś wielkiego bohatera, że on się tam nie czuje żadnego stresu, kiedy zostaje wezwany w roli świadka czy podejrzanego, chociaż z reguły jest tak, że zostajecie Państwo, to tak nawiasem, może Wam się przyda, z reguły jest, zostajecie Państwo wezwani w roli świadka, ale jeżeli sprawa jakoś jest bezpośrednio związana z Waszą działalnością, chociażby internetową na rozmaitego rodzaju portalach, bo ja głównie z tym mam problemy odwieczne, no to możecie bardzo szybko ze świadka awansować na podejrzanego, a później na oskarżonego, czyli to jest taka, <coughs> przepraszam, rutynowa procedura, jeżeli chodzi o działalność prokuratury. Dobrze, proszę Państwa, ale tak czy inaczej, każde takie doświadczenie jest doświadczeniem miłym. Oczywiście z czasem można się do tego przyzwyczaić i nie wiem, czy to jest dobre, że się człowiek do tego przyzwyczaja. Ja się nad tym parokrotnie zastanawiałem, czy fakt, że na mnie to już nie robi większego wrażenia, znaczy nie robią wrażenia postępowania jakiekolwiek, to jest dobrze, czy jest źle. No i nie umiem jednoznacznie na to pytanie powiedzieć. Chyba nie do końca jest to dobre. Natomiast to, w jaki sposób zachowują się dwaj bohaterowie dzisiejszego odcinka, no to jest pokazanie jakby dwóch różnych światów, dwóch różnych postaw. Postawy, którą można nazwać człowieczeństwem, no i postawy, która jest jednym wielkim, żywym, chodzącym konformizmem, koniunkturalizmem i co tu dużo mówić też tchórzostwo. A mam na myśli Romana Giertycha i Mariusza Kamińskiego. Mariusz Kamiński dzisiaj miał kolejną awanturę z komisją śledczą. To chyba jest ta wizowa, gdzie ten mądry Szczerba ją prowadzi, i prokuraturą. Został wezwany w tym samym terminie do jednego i drugiego miejsca. Tam jeszcze dochodziły jakieś okoliczności związane z odebraniem wezwania. Proszę Państwa, bzdury, kto nie jest praktykiem, kto nie jest prawnikiem, może tego nie wiedzieć, ale to jest stała praktyka praktycznie wszystkich adwokatów, którzy odbierają pisma, wszelkiego rodzaju pisma procesowe w maksymalnym terminie. A jest termin na odbiór 14 dni, jeśli dwukrotnie listonosz zostawia Wam awizo w tym czasie i do 14 dni nie odbierzecie tej przesyłki z sądu, to uznaje się ją za odebraną, także tutaj i tak się nic nie wykombinuje. Natomiast wszyscy robią to na ostatni termin, no bo to jest po prostu związane z systemem pracy. Jeśli ktoś ma napisać apelację, ma na przykład dostęp do sądu informacyjnego sądu i widzi, że i czasami są nawet dokumenty publikowane, widzi, że został wydany jakiś dokument, no to chce sobie po prostu zostawić więcej czasu, żeby się zmieścić, żeby przedłużyć termin zawity. A termin zawity to jest termin na sporządzenie konkretnego zażalenia.
Czy zaskarżenia, najogólniej rzecz biorąc, bo w tym to się mieści wszystko. No to zostawmy to, bo to jest po prostu takie wrzucanie sensacji dla maluczkich, którzy nie mają pojęcia, jak to funkcjonuje. W każdym razie Kamiński dostał wezwania na ten sam, znaczy dostał, jednego nie odebrał. Pojawił się w prokuraturze, no i zarzucono mu tchórzostwo, bo nie pojawił się w tym samym czasie, o tej samej godzinie na komisji śledczej. No proszę Państwa, daję głowę i parę innych członków, że gdyby zjawił się na komisji śledczej, to by krzyczano, że stchórzył i wybrał łagodniejszą formę przesłuchania niż prokuratura. No to wiadomo, że w prokuraturze większe konsekwencje i szybciej grożą niż w komisji. Byłaby paplanina w odwrotną stronę. Kamiński w prokuraturze się zjawił, powiedział zgodnie z prawem, ja bym zrobił to samo. I wierzcie mi Państwo, że te rozmowy nie są przyjemne, a jednocześnie jeśli się ma świadomość, że wymiar sprawiedliwości funkcjonuje tak, jak funkcjonuje i jeśli się trafi do odpowiedniego sędziego, no to taka postawa może tylko i wyłącznie zaszkodzić. Ale Kamiński powiedział to, co i ja bym powiedział, zgodnie z prawem, że zarzuty dotyczące rzekomego nieuprawnionego głosowania w Sejmie to jest tylko i wyłącznie polityczna nagonka, polityczne zlecenie. Przedstawił wyrok Sądu Najwyższego, że nie został mu uchylony skutecznie mandat i to wszystko. Nie odmówił podpisania protokołu, odmówił podpisania, przedstawienia zarzutów, podpisał się tylko i wyłącznie pod własnym oświadczeniem. To jest działanie, proszę Państwa, raz, że zgodne z prawem, wbrew temu, co mówią wszyscy wybitni fachowcy, oczywiście związani z jedną opcją polityczną, a z drugiej strony działanie bardzo odważne. Natomiast taki osobnik jak Roman Giertych, który się zajmuje masową produkcją wszelkiego rodzaju, też na mnie leje. No ale dobrze, ja to przetrwam. Zajmuje się produkcją wszelkiego rodzaju donosów, a sam najpierw udawał, że zemdlał w czasie przeszukania, to chyba było CBA czy ABW, no nieistotne. Później trafił do szpitala, tam udawał po raz kolejny, że jest nieprzytomny i prokuratura nie może mu postawić zarzutów. Następnie uciekł do Włoch, bo skorzystał z okazji, że sprzyjające sądy jednej opcji politycznej nie zgodziły się na wydanie postanowienia o aresztowaniu. Kampanię wyborczą, jak Państwo <laughs> pamiętacie, prowadził z zewnątrz, nie odważył się wrócić do Polski, mimo że miał ponoć zakulisowy prikaz od Tuska, ale tego nie zrobił. No, gdy już go ogłoszono kandydatem, no to wiadomo, że Tuskowi byłoby bardzo ciężko się już później z tego wycofać, bo by się naraził na śmieszność. I do tej pory, proszę Państwa, nie zgłasza się do prokuratury. Do tej pory prokuratura jednocześnie wycofała wniosek o uchylenie mu immunitetu i całość tego zachowania sprawia, że mamy do czynienia z człowiekiem, który jest ostatnim do rozliczania innych, a mimo wszystko stał się flagowym bohaterem koalicji 13 grudnia, chociaż nie do końca. Tutaj Lewica ma coraz większe pretensje do pana Romana, zawsze miała, była przeciwnikiem jego startu w wyborach. I teraz jeszcze to tajemnicza nieobecność w czasie głosowania ustaw aborcyjnych czy projektów ustaw w pierwszym czytaniu. Ale takie czarne chmury też się powoli nad Giertychem zaczynają zbierać, bo Bodnar też go publicznie skarcił na antenie TVN-u, na razie tak między wierszami i aluzyjnie, że ta jego właśnie produkcja zawiadomień, szczególnie publikowanie na Twitterze jest mało poważne. No ale proszę Państwa, jak ocenić działalność takiego człowieka, który między innymi ocenia Ziobro czy Kamińskiego? No cokolwiek by nie powiedzieć o tych dwóch politykach, no to oni w tym obszarze, jeszcze raz podkreślę, jakkolwiek oceniać ich działalność polityczną czy działalność prawną związaną z pełnionymi funkcjami, no to w tym obszarze, gdy dotyczy odpowiedzialność ich bezpośrednio, to musicie Państwo przyznać, że zarówno Ziobro, jak i Kamiński zachowali się wyjątkowo odważnie. No tutaj w przypadku Ziobro jeszcze dochodziła sytuacja związana z jego stanem zdrowia i jak wiemy, jest to sytuacja bardzo poważna, nie taka jak te lewicowe celebrytki w gatunku Michalik opowiadały brednie po różnych portalach społecznościowych. No i proszę Państwa, zestawienia tych dwóch postaw to jest jednocześnie ujęcie, pokazanie obrazu sposobu polityki i prowadzenia polityki przez poszczególne obozy polityczne, <coughs> przepraszam, i sposobu przestrzegania czy wdrażania prawa. No a przypomnę, że ten Roman Giertych jest prawnikiem i to prawnikiem takim, no pseudo, bo pseudo, ale jednak elit. No, brał udział w wielu głośnych postępowaniach o zabarwieniu politycznym razem z Jackiem Dubois, który też jest moim przeciwnikiem procesowym w postępowaniu z niejakim tym Jurkiem Orkiestrą.
I szanowni Państwo, jeśli mamy do dyspozycji takie dwie charakterystyki postaci, takie dwie różne postawy życiowe, no i niezwykłą popularność zdobywa postawa, którą najkrócej można nazwać koniunkturalistwem i tchórzostwem, no to jest pewnego rodzaju dramat. Obraz w części z kolei społeczeństwa, no, która jest ślepa, która jest zaślepiona polityką do tego stopnia, że nie dostrzega najbardziej oczywistych rzeczy, no, które gdzieś tam się są archetypami tak naprawdę, no, to gdzieś się w bajkach pojawia. No, chociażby w wierszu bodajże Konopnickiej o Stefku Burczymusze. I ten człowiek, funkcjonując w przestrzeni publicznej, nie widzi, jak żenujące jest to jego działanie, nie widzi własnej postawy, jednocześnie wskazuje na rzekome tchórzliwe zachowania ludzi, no, którym on, jeżeli chodzi o branie odpowiedzialności za własne czyny, do pięt nie dorasta, proszę Państwa. No nie da się porównać tego cyrku, który zorganizował Roman Giertych, do tego, jak się zachował Kamiński czy Ziobro. No każdy uczciwy, myślący człowiek to przyzna, bez względu, no jeśli potrafi się oczywiście wzbić na taki poziom obiektywizmu, bez względu na to, jakie poglądy polityczne mu towarzyszą, czy jakie sympatie polityczne, czy jakieś, nie wiem, animozje i inne toksyczne interakcje pomiędzy obozami politycznymi i wyznawanym światopoglądem występują. No to po prostu widać gołym okiem. Po jednej stronie mamy ludzi, którzy biorą odpowiedzialność za własne czyny, stawiają się na wezwania, chociaż te wezwania są bezprawne, no ale stawiają się tam po to, żeby powiedzieć, że to są wezwania bezprawne, nie mdleją, nie rżną głupa, jak to się popularnie mówi. No a po drugiej stronie mamy tchórzliwego donosiciela, który zdobył status bohatera, ponieważ obraca się w takim, a nie innym środowisku. No i tacy ludzie niestety robią kariery, tak jak już kilkukrotnie, czy tam kilkunastu albo kilkudziesięciokrotnie mówiliśmy o różnych osobnikach, którzy ani intelektem, ani kręgosłupem moralnym nie zasługują na jakąkolwiek popularność, a mimo wszystko tą popularność zdobywają. No, ale proszę Państwa, ja zawsze się podpieram tą swoją naiwną maksymę, że kto czuje, że złapał Pana Boga za pięty, bardzo szybko może się od tych pięt oderwać i bardzo boleśnie wylądować na czterech literach. I czasami kończy się to fatalnie. I tak jak już mamy kilka przykładów gwiazd, które bardzo szybko wzeszły i jeszcze szybciej zachodzą, Tak jak po swoje dostał Hołownia, ostatnio Protasiewicz, dostaje też swoje Wrzosek, tak przyjdzie i czas na Giertycha, no bo to, co on robi, to jest jedno wielkie zło. Zło w czystej postaci i do tego zło na żenującym poziomie, ponieważ rozdźwięk pomiędzy jego własną postawą, a pomiędzy tym, jak ocenia innych, no jest, proszę Państwa, jak stąd na koniec świata i z powrotem. Nie toleruję takich ludzi, proszę Państwa. Dużo się mówi o tolerancji. Ja takich ludzi jak Giertych nie toleruję. No, to jest uosobienie człowieka, który jest zbiorem może nie najgorszych i wszystkich najgorszych cech, bo są jeszcze gorsi od niego, no ale takich cech, które powodują w najłagodniejszej postaci niesmak, a trzeba powiedzieć prawdę, że no pogardę. No, ciężko mieć szacunek dla takich ludzi, którzy przejawiają taką postawę życiową, takie zachowania. No po prostu się nie da. No można udawać, można się bawić w dyplomatę, ale w rzeczywistości, gdy się obiektywnie oceni tego człowieka i jego zachowania, no to tam miejsca na szacunku po prostu znaleźć się nie może. No nie, miejsca na szacunek po prostu nie sposób znaleźć. Szanowni Państwo, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Nie jest moim bohaterem, przez dłuższy czas był Mariusz Kamiński, ale po drodze tam się parę rzeczy pozmieniało w taki sposób, który no, zmienił mój stosunek do tego polityka, do tego człowieka. No ale jeśli mówimy o Kamińskim w zestawieniu z Giertychem, no to proszę Państwa, nie ma o czym mówić. Po jednej stronie jest człowiek odpowiedzialny, odważny, a po drugiej stronie mamy do czynienia z tchórzliwym donosicielem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.